Padło pytanie, czy są sposoby na to, żeby udaru uniknąć. No nie. Tak naprawdę nie ma. Są sposoby na to, żeby ograniczyć możliwość jego wystąpienia. Natomiast to, czy my tego udaru doznamy, czy nie, no to to już jest jakby czynnik statystyczny. I czynniki, które ograniczają możliwość wystąpienia udaru mózgu, jest to chociażby właściwa dieta, trzymanie właściwej masy ciała, kontrolowanie właściwego poziomu ciśnienia tętniczego, regularne badania kontrolne, no, aktywność fizyczna oczywiście dostosowana do naszych możliwości. Ogólnie rzecz ujmując, taki zdrowy, higieniczny tryb życia. Unikanie używek, alkoholu, papierosów. To są czynniki, które wpływają na możliwość wystąpienia udaru. Nie ma leków, które można by było sobie zażywać, żeby mieć pewność, że tego udaru mieć nie będziemy. No niestety tak to nie działa. Tak jak mówiłem wcześniej, udar jest to rachunek, który wystawia nam organizm za zaniedbania wobec niego. Kolejne pytanie, które padło, to pytanie o to, w jaki sposób nie przeszkadzać bądź pomóc ratownikom medycznym, którzy przyjadą na miejsce zdarzenia. Otóż tak, drodzy Państwo, nie należy denerwować się pytaniami, które my zadajemy. Są to pytania, które wpływają na proces leczenia tego pacjenta, a kluczowym w doborze procesu tego leczenia jest dobrze zebrany wywiad. A dobrze zebrany wywiad jest to wywiad od Was. Więc dla nas bardzo istotnymi informacjami są chociażby informacje na temat tego, kiedy pacjent, kiedy osoba poszkodowana ostatni raz była widziana sprawna, bądź też kiedy, jeżeli to zdarzenie miało miejsce w waszym towarzystwie, dokładnie o której godzinie zauważyliście objawy, że coś się zadziało, czego nie było wcześniej. Tak jak mówiłem, na leczenie udaru mamy określony czas. W jednym przypadku jest to 4,5 godziny, w drugim przypadku jest to 6 godzin. I tego czasu naprawdę trzymamy się bardzo dokładnie, bo cenne sekundy, które uciekają, są to cenne komórki nerwowe, które umierają z powodu niedotlenienia.